Ty, ale czy ty trochę nie przesadzasz z tymi zającami? Święta są, więc zajączki muszą być. Ty w grudniu to cały dom Mikołajami obstawiasz. No dobra, dobra, a w co gramy po śniadaniu wielkanocnym? W nic, żadnych planszówek przy świątecznym stole. No ale to w takie świąteczne, wiesz? Ale że jak świąteczne? No takie z zającami, no to jak z zającem mają, to świąteczne chyba, nie? Cześć, z tej strony Amator Planszówek i dzisiaj chciałbym Wam przede wszystkim życzyć wesołych świąt Wielkanocy. Niech ten czas będzie dla Was okazją do odpoczynku i do zacieśnienia relacji z najbliższymi. A jak już jesteśmy przy zacieśnianiu relacji z najbliższymi, to doskonale do tego spiszą się planszóweczki. Tylko jakie? No, przy tej okazji dobrze ograć coś na przykład z zającami. I właśnie dzisiaj chciałbym Wam poopowiadać o kilku grach, w których są zające. Odgrywają w nich bardzo ważną rolę, czasami główną rolę, czasami epizodyczną, ale są i jasno zaznaczają swoją obecność. Tak, to będzie kolejny materiał z cyklu być może niepotrzebnych, ale pogadajmy sobie o planszówkach na Wielkanoc, w których są zajączki i są one przedstawione na najróżniejsze sposoby. I pierwszą grą, którą chcę Wam zaprezentować, jest Dobry Rok! Dobry Rok, czyli familijna, przyjemna, śliczna, piękna planszóweczka, w której mamy mechanikę worker placement i zarządzanie kośćmi. Bardzo interesująco zrealizowana gra mechanicznie, ale to, co nas interesuje, to to, że są tutaj zające, a dokładniej rodzinka cała, ponieważ gracze obejmują tutaj władzę, kontrolę nad familiami zwierzęcymi, które muszą sobie zbierać przyjemnostki na przetrwanie kolejnej zimy. Jedną z rodzinek są zajączki. Te zajączki są tu wykonane jako drewniane figurki, żółte, na których są super nadruki. Widać tam, że są w szaliczkach, wyglądają fantastycznie i ta gra zarówno pod względem klimatu, jak i mechaniki, poziomu trudności doskonale się nadaje jako rodzinny tytuł na Wielkanoc do ogrania właśnie nie tylko dlatego, że są tutaj zajączki. Innym bardzo interesującym tytułem, takim ładnym, ślicznym, który warto wyciągnąć na stół wielkanocny, jest Ekosystem. Ekosystem, mała, pięknie ilustrowana karcianka, na której znajdziemy karty przedstawiające właśnie zające. Zające wygrzewające się w słońcu gdzieś tam na łące. Cała gra polega na tym, że budujemy swój ekosystem z kart przedstawiających różne gatunki leśnych zwierząt.
Mamy tam część kart zwierząt, część kart takich krajobrazowych, bo są łąki i są rzeki. Natomiast wszystko rozgrywa się o to, żeby złożyć zestawy punktujące za różne rzeczy. Nie będę tutaj psuł klimatu, mówiąc, za co niektóre zwierzęta mogą dostać punkty, ale mamy tutaj śliczne zajączki, które wyglądają po prostu uroczo, a sama gra jest też okazją do tego, żeby porozmawiać z najmłodszymi o przyrodzie, żeby czegoś ich nauczyć. Jest to gra z mocnym aspektem edukacyjnym, co dla mnie jest zawsze na propsie. A jeżeli chodzi o piękne, śliczne karcianki, to mam Wam do pokazania jeszcze kilka rzeczy w tym temacie. Kolejną jest Spór o Bór. W Spór o Bór znajdziemy zajączka na specjalnej karcie. Jest to taki ślicznie wyglądający, uroczy, tak jakby trochę nieśmiały zajączek, któremu jak się popatrzy w pyszczek, to widać, że on coś kombinuje, a faktycznie kombinuje, bo jak zagramy na jakąś polanę tę kartę, to wtedy na tej polanie potrzebujemy po 4 karty jednostek, a nie po 3, bo jest to karta zwiększonych oddziałów. Więc jak widać, wszystkie zwierzaki się rzucają bronić tego zajączka, tak to już jest w naturze. No i karta wygląda fantastycznie, a sama gra jest również rewelacyjnym, strategicznym pojedynkiem dla dwóch graczy, więc to jest taki tytuł, jeżeli chcecie nie przeszkadzać osobie przygotowującej świąteczny stół i organizującej całe święta, to możecie siąść gdzieś na uboczu i sobie pyknąć w to, żeby nie przeszkadzać. Ideolo, prawda? Świetną grą, która będzie do takiej rodzinnej rozrywki, familijnej pomiędzy śniadaniem wielkanocnym a obiadem, w której zajączek odgrywa niezwykle ważną rolę, będzie Sen, czyli bardzo przyjemna gra familijna, w której, no, zgodnie z tytułem, tworzymy nasze sny. Tworzymy je w ten sposób, że karty mamy zakryte, więc teoretycznie, jeżeli sobie nie zapamiętamy, co gdzie przełożyliśmy, jak dobieraliśmy kartę, to czy ją dołożyliśmy i w które miejsce i ewentualnie jak coś podmienialiśmy rywalom, może się narobić bajzel, a wszystko po to, żeby ułożyć sny o jak najniższej ilości kruków. I właśnie karta zajączka, pięknego, ślicznego, białego zajączka. Naprawdę ilustracje w tej grze są fenomenalne, a karta zająca jest chyba jedną z najpiękniejszych, jak nie najpiękniejszą w tym wydaniu akurat gry, który mam, czyli edycji jubileuszowej. No to ten zajączek ma równe 0 kruków na sobie, więc tak, każdy jak tylko ma okazję, to chce go mieć u siebie. Jest to niezwykle pożądana gra, a sama rozgrywka jest bardzo prosta, bardzo przyjemna. Zasady wytłumaczycie błyskawicznie, więc spokojnie możecie siąść w święta z babcią, wujkiem, kuzynem, kuzynką, ciotką, kim tam chcecie, szybko wyjaśnicie, gracie i będzie naprawdę przyjemnie, a zajączki zadbają o wielkanocny klimat.
O wielkanocny klimat nie zadbają kolejne dwie gry, natomiast nie każdy musi lubić słodycz wylewającą się z gry i taką rozrywkę na zasadzie tylko się pobawmy pacyfistycznie, przyjemnie, nic złego się nie dzieje. Bo w MikroMakro dzieje się dużo złego, a mamy tutaj do czynienia z grą detektywistyczną, a w zasadzie nawet nie tyle grą, co zabawą, ponieważ cały koncept opiera się na tym, że mamy wielką czarno-białą mapę, na której mamy miasto i rozrysowane multum scenek. Scenki te są przypasowane do wielu scenariuszy, które znajdziemy tutaj w środku i naszym zadaniem jest za każdym razem odnaleźć przyczyny zbrodni, dowiedzieć się, co się stało, kto popełnił przestępstwo, jakie to było przestępstwo, co się dzieje na ulicach tego mrocznego miasta. Tak, mało wielkanocnie i gdzie tu zające, a tuże gra w zasadzie przedstawia nam miasto takich istotek, które są trochę antropomorficznymi zwierzakami, trochę są takimi istotkami skrzyżowanymi czegoś z czymś, ciężko niektóre naprawdę określić, natomiast bardzo dużo tu przypomina zwierzaczki, a wśród nich najbardziej rzucają się w oczy właśnie zające, czyli ci z uszami. Co ciekawe, bardzo dużo z tych zajęcy ma tutaj raczej negatywną rolę. Już z pudełka wita nas jeden taki rzezimieszek, który popełnił pewne przestępstwo, ale jakie? Nie będę wam zdradzał, bo tu każda informacja może być spoilerem, ale tak, mamy zające, kreska jest bardzo ładna, zabawa całkiem przyjemna, a że chodzi tutaj o trochę przestępstw, to powiedział, że nie może być tak na Wielkanoc. Kolejna gra też może klimatem do końca nie pasuje, ale rany boskie. W tej to zające po prostu robią robotę. No bo moi drodzy, wyobraźcie sobie zajączka, który jest ubrany jak John Rambo albo jakby występował w Plutonie czy innym filmie opowiadającym o czasach wojny w Wietnamie, z marchewką w gębie jak z cygarem, karabinem w łapie i no zwierzęcy front. Ta gra jest naprawdę bardzo zaskakująca, bardzo przyjemna. Jest to ponownie tytuł dwuosobowy, strategiczny, w którym dwaj gracze rywalizują między sobą, zagrywając na trzy teatry działań swoje karty jednostek. Te karty mają różną siłę, wygra ten, kto przy danym teatrze będzie miał większą siłę. Zbieramy punkty za przejmowanie inicjatywy na tych teatrach działań. Wszystko przedstawione w bardzo zabawny, humorystyczny sposób, bo mamy tu właśnie takie zwierzaki. Jest to zwierzęcy front, więc ta walka tutaj została przedstawiona na modłę animacji z lat 90. Naprawdę ta kreska mi się z tym kojarzy i właśnie te przerysowane, karykaturalne zwierzaki, które odgrywają tutaj żołnierzy. Ja w grafikach tej gry jestem zakochany. Zresztą jeżeli chodzi o rozgrywkę, też bardzo ją lubię i naprawdę polecam spróbować, bo jest to bardzo ciekawy tytuł strategiczny. Ale serio, zając tu wygląda najlepiej. Występuje on tutaj na kilku różnych ilustracjach, wciela się w żołnierzy różnych jednostek. I serio, to jest po prostu mistrzostwo, to jak został on przedstawiony. Może i nie wielkanocnie, ale naprawdę zarąbiście. Więc tak, tutaj zajączka bardzo polecam, ale jeżeli już chcemy wrócić do takiego naprawdę wielkanocnego klimatu i dosłownie pobawić się bardzo familijnie, relaksująco, no to mam wam do pokazania jeszcze jedną grę z zającami w roli głównej. No i to prawdziwy klasyk, Dixit. I no dobra, zające może tu nie grają roli głównej, bo <laughs> główną rolę odgrywają tutaj karty i nasze skojarzenia, bo cała zabawa polega właśnie na zabawie skojarzeń, przypasowywaniu kart do różnych haseł czy tam rzeczy, które dana osoba pełniąca rolę narratora akurat nam wskaże. Ale w pierwszym wydaniu Dixita mamy planszę wewnątrz pudełka, która przedstawia jakąś tam łąkę przeciętą strumykiem. Są na niej kamyczki, które są polami punktowymi, a po tych kamyczkach skaczemy kolorowymi zajączkami. I one wyglądają naprawdę świetnie, serio. Dixit jest zresztą jedną z moich pierwszych gier, jakie miałem i jeżeli chodzi o wykonanie tego tytułu, ja się w nim zakochałem i dla mnie do dzisiaj te zajączki robią robotę, wyglądają fantastycznie i to są jedne z moich ulubionych pionków w zasadzie, mimo że bardzo łatwo się przewracają. Ja nie wiem, czy są takie zmęczone od tego kicania, czy nie, ale no troszkę lepiej by mogły być wyprofilowane. Powiem szczerze, nie jestem teraz pewien, czy w kolejnych wydaniach Dixita też są zajączki. Wydaje mi się, że tak, tylko tory punktacji są już inne. Natomiast pierwszy Dixit, te zajączki, serio, ta gra mi się bezapelacyjnie kojarzy z Wielkanocą i dla mnie to jest tytuł, który spokojnie możecie wyciągnąć w trakcie, czy to pomiędzy śniadaniem wielkanocnym a obiadem z rodziną, czy po obiedzie, czy kiedykolwiek na Wielkanoc. Po prostu możecie wyciągnąć tę grę, bo ona sama w sobie też jest bardziej zabawą niż taką stricte tradycyjną planszówką. I w tym momencie mógłbym zakończyć, ale jako że Wielkanoc, to dodajmy do tego jeszcze jeden bonusowy tytuł skupiający się na jajach.
Park Smoków, no bo zając znosi jaja, to znaczy przynosi jaja, w sumie chowa jaja takie malowane i... No dobra, o znajdźkach będzie jutro, bo tak jeszcze w te święta będzie jeden materiał na moim kanale. Natomiast no, Wielkanoc nieodzownie kojarzy nam się z jajami. No i tak mógłbym tu wyłożyć na przykład grę na skrzydłach, w której są przepiękne jajeczka, ale wedle modły, że nie polecam wam gier, w które nie grałem, a tak dalej jej nie ograłem, wiem, wstyd, no trudno, nadrobię. To pomyślałem, że dam wam inne, niekonwencjonalne spojrzenie na jaja, ponieważ czemu to mają być jajeczka, z których wychodzą żółte kurczaczki? Niech to będą jajeczka, z których wychodzą smoki, a do tego gra, w której możemy zbudować własne zoo ze smokami, rezerwat taki i cała zabawa polega na drafcie przezroczystych kart, na których są symbole jaj, smoków, owieczek, które te smoki zjadają, ale no... Familijna rozrywka, bardzo przyjemna, bardzo prosta gra, bardzo losowa. To jest tytuł, w który pogracie z najmłodszymi, to jest tytuł, w który pogracie z osobami nieplanszówkowymi, a przy tym będzie cieszył oko i niestandardowe podejście do jaj. No i to w sumie tyle. Ja jestem bardzo ciekaw, jakie wy macie ulubione gry z zającami, które byście wyciągnęli na Wielkanoc, albo niekoniecznie na Wielkanoc, ale faktycznie zające odgrywają tam bardzo ważną rolę. Dajcie znać w komentarzach, dajcie znać też, co sądzicie o tych grach, które wam pokazałem. I to w zasadzie tyle ode mnie. Dziękuję, że obejrzeliście ten materiał. Mam nadzieję, że był w jakikolwiek sposób pomocny, o ile on może być do czegoś pomocny. Tak czy siak, jeżeli wam się podobał, będę wdzięczny za łapkę w górę i jeżeli jeszcze tego nie robicie, to za zasubskrybowanie mojego kanału. Będę miał kopa, żeby kręcić więcej takich filmów. Dziękuję wam bardzo, że ze mną jesteście. Raz jeszcze wesołych świąt wielkanocnych i jeżeli to oglądacie w niedzielę wielkanocną, to do zobaczenia w lany poniedziałek. Do zobaczenia. Cześć! No niby to są zajączki, ale czy to faktycznie taka gra na święta, jak mamy tutaj takie karty jak orła i że on dostaje punkty, jak ma zające do zjedzenia? No gra jak gra, no, ale ładna, no to klimatem pasuje, nie? Jak dla mnie to ona taka trochę, nie wiem, antyzajęcza jest? Antykróliczy chyba. Ty od kiedy on gada? Coś ty dodał do tej sałatki?